Blisko 1/5 mieszkań w Polsce ogrzewana jest piecami indywidualnymi. Co roku spala się w nich około 6 milionów ton węgla. Niestety nie tylko. W czasie jesieni, w zimie oraz wczesną wiosną codzienna ekonomia często bierze górę nad bezpieczeństwem i zdrowym rozsądkiem. Do pieców wrzucane są śmieci, w tym papier, plastikowe butelki, foliowe torebki czy stare meble. Mało ważne co, byle w domu było ciepło.
Okazuje się, że palenie odpadami jest tańsze niż palenie węglem, a więc w związku z tym pali się także niestety odpadami. A to bardzo pogarsza jakość powietrza w mieście.
Ten problem jest widoczny również w Łodzi, a jest tym bardziej dotkliwy, że dotyczy Śródmieścia. Nie oszukujmy się, nawet jeśli ktoś pokręci nosem na przykry zapach czy tumany sadzy i kurzu, to i tak nie zdaje sobie sprawy z prawdziwego zagrożenia, jakie niesie ze sobą tak zwana niska emisja. Bo kto właściwie wie, co to jest?
To zanieczyszczenia wprowadzane do powietrza ze źródeł niskiej wysokości, czyli będą to przede wszystkim samochody oraz indywidualne systemy grzewcze. Powiedziałbym niskiej wysokości, czyli tak jak najwyżej wysokość budynku rzędu 20-30 metrów to maksymalnie.
Ze spalania tak zwanych paliw stałych w paleniskach domowych, które w wyniku tego pozostałości są emitowane przez komin i lądują, że tak powiem, na niskich wysokościach, tam często w sferze oddychania człowieka.
W Łodzi to obszar przede wszystkim wzdłuż dróg przelotowych biegnących przez same miasto oraz obszar śródmieścia, czyli tam, gdzie nie ma podłączenia do sieci cieplnej, gdzie każdy grzeje się przy pomocy własnych piecyków.
W Łodzi zachodzi właśnie historyczna zmiana. Śródmieściu przywracany jest dawny blask. Coraz to nowe kamienice cieszą swym wyglądem nie tylko mieszkańców, ale również przyjezdnych, których w mieście przybywa. Lokatorzy w zrewitalizowanych budynkach mogą liczyć na większy komfort i bezpieczeństwo. Podłączenie do ciepła systemowego zapewnia dostęp do ogrzewania przez cały rok oraz znacząco ogranicza ryzyko powstania pożaru i zaczadzenia.
Te wszystkie kamienice, fabryki, pałace, parki, podwórka, ulice, place, to tworzy wartość kulturową stworzoną przez cywilizację i z której możemy być dumni.
Program 100 kamienic związany z rewitalizacją Śródmieścia pozwala wyeliminować niską emisję.
I już właśnie podłączyliśmy około 40 kamienic. Planujemy podłączyć następne 50, a cały projekt to jest około 280 kamienic.
Wprowadzenie na przykład ciepła, czy docieplanie budynków, wymiana stolarki, wymiana dachów na bardziej szczelne i całego systemu osłony budynku przed zimnem, to jest tak naprawdę warunek utrzymania go w dobrym stanie technicznym. Czyli mówiąc inaczej, jak wprowadzamy ciepło do budynku, to poprawiamy jego parametry techniczne od razu tym samym faktem. Czyli jak on się osusza, to są mocniejsze ściany, to są zdrowsze warunki przebywania i tak dalej, i tak dalej.
A jest o co walczyć. Zanieczyszczenia wydobywające się z niskich kominów nie ulegają rozproszeniu, tylko szybko opadają ku ziemi, zatrzymując się na elewacjach budynków, otaczającej je roślinności oraz są wdychane przez ludzi i zwierzęta.
Największym problemem jest przewlekłe obturacyjne zapalenie oskrzeli. Jest to choroba, która powoduje powolną niewydolność dróg oddechowych, konieczność nawet w schyłkowym etapie korzystania z respiratora. Ta choroba jest zabójcą. Czyli można było gdzieś koło 1000 osób podejrzewać, że ich zgony w dużej, większej lub mniejszym stopniu są związane z zanieczyszczeniami powietrza.
To jest rzecz, o którą można powiedzieć środowisko uczelni dobijało się przez wiele, wiele lat. Dlatego, że w tych wszystkich starych domach stare piece niskowydajne, palone jak najgorszym rodzajem opału, najczęściej najgorszymi gatunkami węgla. Efekt: cała masa zanieczyszczeń przy powierzchni ziemi, bardzo zły stan jakości powietrza w centrum miasta. Jeżeli teraz będziemy kolejne kwartały rewitalizować, podłączać pod elektrociepłownię, zniknie tam z tego terenu przynajmniej ta niska emisja z budynków mieszkalnych.
Przeciwieństwem dla niskiej emisji jest emisja punktowa, zwana wysoką. Wysoka emisja powstaje w źródle centralnym, ciepłowni, elektrociepłowni o większej efektywności energetycznej, dodatkowo obowiązkowo wyposażonej w specjalistyczne instalacje oczyszczania spalin i najczęściej w kilkudziesięciometrowe lub nawet ponad 200-metrowe kominy. Warto zauważyć, że wysoka emisja jest związana z gospodarką niskoemisyjną, czyli przyjazną środowisku. W naszym mieście ciepło systemowe dostarcza Veolia Energia Łódź.
Począwszy od roku 2012 W Veolia Energia Łódź jednym z paliw jest biomasa. Biomasa jest w postaci peletu i zrębek. Tą biomasę spalamy zgodnie z obowiązującymi przepisami w odpowiednich proporcjach. Ilość spalanej biomasy w naszej elektrociepłowniach jest około 380 tysięcy ton rocznie. Ta ilość biomasy, ta ilość spalanej biomasy powoduje, że zredukowaliśmy około 250 tysięcy ton dwutlenku węgla emitowanego do atmosfery. Ta biomasa jest również paliwem, z którego produkujemy w jednym procesie, zwanym procesem kogeneracyjnym, jednocześnie ciepło i energię elektryczną. Efektywność jest około 25 do 30% lepsza w stosunku do wytwarzania odrębnego. Dlatego też w naszych elektrociepłowniach wytwarzamy ciepło i energię elektryczną w tym procesie i jest on rzeczywiście bardzo efektywny dla mieszkańców naszego miasta. Oprócz spalania biomasy w naszych elektrociepłowniach, która przyczynia się do ograniczenia emisji dwutlenku węgla do atmosfery, nasze urządzenia wyposażone są również w inne, które ograniczają taką emisję. Mam na myśli tutaj ograniczenie w zakresie emisji siarki, w zakresie ochrony emisji tlenków azotu oraz pyłu. Wszystko to powoduje, że produkujemy w sposób jak najbardziej właściwy dla naszego środowiska. Oczywiście cały czas jesteśmy na bieżąco i te urządzenia podlegają kolejnym modernizacjom tak, aby dostosowywać się do kolejnych ograniczeń.
Ciepło systemowe dostarczane jest do ponad pół miliona mieszkańców naszego miasta za pośrednictwem sieci ciepłowniczej. Mamy ponad 780 km sieci ciepłowniczej wody gorącej i 10 km sieci parowej. Ta sieć dostarcza ciepło do ponad 9 tysięcy budynków i na niej zlokalizowane jest ponad 1550 komór ciepłowniczych, czyli takich miejsc, w których znajdują się zasuwy, termometry, manometry. I żeby tym wszystkim zarządzać w sposób sprawny, to do tego potrzebujemy naprawdę takich inteligentnych systemów informatycznych, takich jak GIS, który tutaj właśnie widać w tle. To jest graficzno-opisowa baza danych, która współpracuje z wszystkimi systemami informatycznymi w naszej firmie.
Rewitalizacja centrów miast to jeden z priorytetów rządu.
Łódź ze swoim projektem jest w skali kraju prekursorem działań przywracających miastu zaniedbaną i zacofaną technicznie tkankę śródmieścia.
Wszystkie miasta, duże miasta europejskie, a pamiętajmy, że jesteśmy w środku Europy, są absolutnie usieciowione, czyli nie ma czegoś takiego jak palenie dla celów grzewczych węglem przyniesionym z piwnicy. Chcemy doprowadzić do tego, żeby w żadnej kamienicy w Łodzi, taki jest cel końcowy tej całej operacji rewitalizacyjnej, którą zaczynamy w Łodzi, żeby w żadnej kamienicy nikt nie musiał na czwarte piętro nosić węgla czy czegoś innego do spalenia w piecu i nie marznąć. To jest absolutnie średniowieczny sposób, który już nie wypada, którego już nie wypada tolerować we współczesnym świecie.
Rewitalizacja to olbrzymia zmiana, która nie dotyczy samych tylko budynków. Rewitalizacja to także proces społeczny, który powinien zachodzić również w mieszkańcach Łodzi. Za to, aby czynione inwestycje były trwałe oraz byśmy mogli się nimi przez lata cieszyć w zdrowiu, odpowiedzialni jesteśmy my wszyscy poprzez swoje działania. Pamiętajmy o tym.